Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
Today for the Bitcoin price. And yes, guys, I know you are clicking because of this title and probably asking yourself, have you gone completely nuts right now?
Tak wiem, że klikacie z powodu tego tytułu. Pewnie sobie myślicie, że już totalnie potraciłem swoje zmysły. Wysłuchajcie mnie dzisiaj. W zasadzie to niespełna pół roku temu nagrywałem podobny film, tak samo siedząc w samolocie.
Hear me out. I actually made a video in the same airplane like six, seven months ago talking about a very similar thing.
Tak samo jak robiłem to wiele razy przy innych okazjach, przedstawiając wam moje predykcje.
And I made videos on multiple occasions predicting exactly what is happening right now.
Zacznę od samego początku.
Let me start from the very beginning.
Jeśli jesteś posiadaczem Bitcoina, musisz obejrzeć ten film.
And if you are a Bitcoin holder, this video is made for you.
Tak samo daj lajka, udostępnij ten film, jeśli czujesz się z tym komfortowo oraz zrób hałas w sekcji komentarzy.
You wanna watch it at the video again, you wanna smash up the like button, you wanna share the video if you feel comfortable with that.
Planuję spojrzeć później na wasze przemyślenia i skomentować je pod tym filmem.
And of course, make noise in the comment section. I will be actually going down myself, go to the comment section and answer some of your questions then.
Przechodzimy teraz prosto do tematu.
Now let's go straight into the content.
Jeśli dobrze pamiętacie, wspominałem wiele razy o pewnym temacie, pewnie pierwszy raz było to w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
And if you actually remember, dear ladies and gentlemen, I was talking, I think like the first time in two thousand nineteen or something, but I really started to talk heavily about it in two thousand twenty March, when the big thing was going down and the reserve requirements for central banks were put down to zero percent.
A coraz konkretniej przypominałem o tym od marca dwa tysiące dwudziestego roku, jak mieliśmy ogromny spadek. Wtedy zaczął się okres zerowych stóp procentowych. Mówiłem, że od tej chwili nasz tradycyjny system finansowy oparty na walutach fiat zacznie zapadać się.
I said we are in a fiat currency system and it will collapse. And I told you exactly how.
Powiedziałem wtedy, jak dokładnie to będzie wyglądać.
I said it starts with the third world currencies.
Kryzys zacznie się od walut trzeciego świata i tak było w Zimbabwe, Senegalu i tak dalej.
And we saw this already. We saw Zimbabwe, we saw Venezuela, and so on. Then it will go to the BRICS states.
Później będą zapadać się waluty z drugiego obszaru, czyli Argentyna, cała Ameryka Południowa.
Of course, we already saw, uh, Argentina and many others currency collapsing actually due to high supply and price inflation.
I tak było w związku z dużym popytem i narastającą inflacją. Następnie mówiłem o trzeciej rzeczy, która dzieje się właśnie w tej chwili.
And then I said, and this is something that is happening right now, that the first world
Czyli, że główne gospodarki światowe jak Wielka Brytania, Niemcy, Włochy, Grecja i wszystko co wokoło zaczną tracić na swojej walucie.
U K, Germany, Greece, Italy, like all of these ones, their currency will be collapsing.
Co mamy teraz? Zapaść wartości funta brytyjskiego w stosunku do dolara amerykańskiego.
So we saw the Great British Pound collapsing like crazy against the U S dollar.
To samo dzieje się teraz z euro.
Then we saw the euro collapsing like crazy against the U S dollar, falling below the very important psychological threshold of one to one.
Tak ważna granica z punktu psychologicznego została przekroczona. Mam tutaj na myśli wartość jeden do jednego dla euro i dolara.
Now that all of this is happening, and yes, this is actually something Bitcoin was created for, something if you are a Bitcoin holder, you should be happy about, but you should be aware of the fact that many people in the world are suffering because of that.
I teraz to wszystko dzieje się na naszych oczach. Właśnie też dlatego Bitcoin został stworzony. Jeśli jesteś posiadaczem Bitcoina, to powinieneś być z tego dumny. Ale również powinniśmy być świadomi tego, że teraz mnóstwo osób na świecie cierpi.
It's insane what's going on, and it is actually very, very tragic and a very sad thing.
To, co teraz się dzieje na świecie, jest nie do pomyślenia, jest bardzo tragiczne i smutne. Ale też właśnie w związku z tym posiadamy Bitcoina i go kupiliśmy.
However, this is why we are Bitcoin, this is why we bought Bitcoin. And now that this is happening, imagine all of these fiat currencies, third world, second world countries, and now also the euro, the Great Britain pound, are falling knives.
Wyobraźcie sobie teraz sytuację, że wszystkie waluty świata, zarówno te z trzeciego świata, jak i te najmocniejsze jak funt brytyjski, spadają na wartości jak ostre noże w ziemię.
They are falling crazy.
I tak dzieje się przez lata.
And eventually, it's the law of nature.
A to, co ciągle spada, ostatecznie traci w całości na wartości.
Anything which is falling eventually hits the ground. And if it falls high, it gets demolished when it hits.
To, co ważne jest tutaj, to aby zrozumieć, to że każdy z tych noży spada w innej prędkości.
One thing you have to understand is all of these falling edges, knives, are falling in different speeds.
Oczywiście te słabe waluty będą spadać najszybciej.
Of course, third world countries, they are falling faster.
W takiej Wenezueli inflacja jest przeogromna.
Of course, uh, Venezuela and all of these countries, They have a much higher inflation rate.
Ale oni zawsze upadają i w końcu uderzają o ziemię.
They all fall and eventually the ground.
Zrozum to, dolar amerykański jest również spadającym nożem, tylko wszystko inne spada szybciej.
Understand this. The U S dollar is also a falling knife. It's just everything else falling faster.
Więc oni spadają, leżą na ziemi, pakują się za dolary, wszystkie te rzeczy się wydarzą, ale w końcu dolar spadnie, uderzy o ziemię i to będzie moment, w którym zobaczymy wielką rewolucję w systemie monetarnym.
So they fall, they land on the ground, they get the dollar, and all of these things are gonna happen. But eventually the U S dollar is gonna fall, hit the ground, and that's the moment we will see a big revolution in the fiat currency system.
I to jest moment, w którym wszyscy pesymiści, wszystkie niedźwiedzie, którzy oczekują niższych poziomów cenowych, zrozumieją, dlaczego kupiliśmy bitcoina i dlaczego cena dolara, w którym bitcoin jest nominowany, nie jest już taka ważna.
And this is the moment all of the naysayers, all of the Bitcoin bears who are expecting lower prices for Bitcoin, falling prices for Bitcoin, are going to understand why eventually we bought Bitcoin and why actually even the U S dollar price Bitcoin is denominated in is not even that important.
Daj znać poniżej, jeśli się zgadzasz. Jest to jedna z najważniejszych wiadomości, jakie miałem od dawna i naprawdę mam nadzieję, że słuchałeś uważnie.
Let me know down below if you agree. Dear ladies and gentlemen, this is one of the most important messages I have had in a very, very long time.
Chciałbym, żebyś zrozumiał, dlaczego trzymamy bitcoina, dlaczego trading i wszystko to jest w porządku.
And I really hope you listen very closely. I want you to understand why we are holding Bitcoin. I want you to understand why trading and all of this is fine.
Zostawię poniżej link, jeśli chcesz tradować, jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy dolarów bonusu.
I will leave you the link down below if you wanna be trading.
Jeśli klikniesz w link, możesz stworzyć konto na tych giełdach i po pierwszej wpłacie dostaniesz bonus.
There's like twenty-five, thirty thousand U S dollars in bonuses. If you click the link, you can make an account on these platforms, and after making deposit, you get the bonuses credited.
Ale jest to tylko fajny dodatek, również tradują, ale główną rzeczą, którą robimy jako ludzie Bitcoina, jest kupno Bitcoina i sen.
But this is just a fun thing on the side. I'm trading myself.
Nic innego.
But the main thing we are doing as Bitcoin people is buy Bitcoin and sleep. Nothing else.
Mam nadzieję, że to rozumiesz.
And I hope you understand this. If you agree, smash up the like button, make the all-time high.
Jeśli się zgadzasz, polub to wideo do nowego A T H, doceniam każdego z Was.
I do appreciate you. I do appreciate every single one of you.
Jestem aktualnie z moimi przyjaciółmi w drodze z Singapuru do Dubaju i pomyślałem, że mogę również nagrać to bardzo ważne wideo dla Ciebie.
I am actually with my friends right now on the way from Singapore to Dubai, and I thought I might as well make this very important video for you. If you want more of these videos, no matter where I am, I want to see the like.
Jeśli chcesz więcej takich wideo, nieważne kiedy i gdzie jestem, to daj lajka.
And we are actually about to land in Dubai. Let me show you. Oh wow, this gets dangerous. Let me sit down. <laughs> They are beautiful Dubai.
I za chwilę zaczniemy lądować w Dubaju.
To be back.
Tutaj jest piękny Dubaj, cieszę się, że wróciłem.
Anyways, guys, we are going to see each other very soon at the next one of M M Crypto.
W każdym razie, widzimy się już wkrótce w następnym wideo od M M Crypto.
And as always, guys, as always.
I jak zawsze, jak zawsze.
Whoa.
Wow.
Okay, let's fall.
Okej.
As I said, the falling knife.
Spadnijmy podobnie jak spadające noże.
Let's land together.
Wylądujmy razem.
But this is a soft land.
Ale będzie to miękkie lądowanie. Mam taką nadzieję.
That's okay.
Jest w porządku. Jak zawsze.
As always, guys, bye-bye.
Bye bye.